Przegrywamy tę wojnę, Noszgar. Z każdym atakiem mamy coraz mniejsze szanse. Przewiduję kapitulację.
Co? Nie tego uczył nas Hoszgar.
Hoszgar nie żyje. Teraz ja jestem wielkim wodzem. Jedynym dobrym rozwiązaniem jest ucieczka. Ucieczka nie będzie konieczna, Kornasz. Nie rozkazałem, abyś tu przyszedł, Warrak. Wiem, Kornasz, ale mogę pomóc wygrać wojnę. Mów. Miałem wizję, którą zesłał mi sam Beliar. W swoich odmętach ma on demona, zwanego Kruszakiem. Z jego pomocą wygralibyśmy wojnę. Nie zgadzam się!
Co?
Ogłuchłeś, Nożgar? Nie zgadzam się. Nie będę bratał się z demonami.
Nie zależy ci już na plemieniu, bracie.
Zależy. Dlatego właśnie zarządzam ucieczkę.
Nie zgadzam się.
To ja tu jestem przywódcą, Nożgar.
Nie na długo. Wyzywam cię na pojedynek.
Nie możesz tego zrobić! Może, według starych przepowiedni plemienia. Niech i tak będzie.
Zabiłem brata. Musiałem to zrobić. Dla dobra plemienia. Po objęciu władzy wydałem rozkaz przyzwać na świat demona, który pomoże nam zwyciężyć.
Kruszak Mae. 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 Ognia!
Kruszak pomógł nam w walce. Wkrótce każdy wrogi klan leżał u naszych stóp. Ku chwale Kruszak wznieśliśmy ogromną świątynię pełną pułapek i zaczęliśmy czcić go niemal jak samego Beliara.
Kruszak jednak zamiast być wdzięcznym, wyrwał serca Warrak i zamienił ich w ożywieńców. Pozostali Warrak musieli pozbyć się Kruszak. Po wielkim rytuale Kruszak został jedynie uśpiony. Choć ciało było w stanie spoczynku, umysł pozostał przytomny.
W końcu zwyciężyłem. Śniący został.
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy.